Uwaga, ciekawostka na temat Halloween. Może będzie mało straszna. Może będzie bardzo straszna. Ale na pewno będzie ciekawie. Czat. Po pierwsze, Halloween. Z historii. Święto powstało około dwa tysiące lat temu, czat. dwa tysiące lat temu. W Wielkiej Brytanii. Ale nie myślcie i nie mylcie Wielkiej Brytanii z Anglią. Ponieważ geneza święta powstała w Irlandii, czat. W Irlandii. Ze względu na legendy, gdzie duchy miały powstać zmar- ze zmarłych i pojawić się w świecie żywych, Irlandczycy zakładali straszne przebrania. Tak jak moje. Dlaczego? Dlatego, że chcieli być straszniejsi niż duchy. I dlatego tradycja przebrań na Halloween do tej pory jest wśród nas. Około dwa tysiące lat, lat temu w Irlandii. A co jest, czat, takim symbolem Halloween? Powiedzcie mi, czat, co jest symbolem Halloween według was? Taka jedna rzecz. Może nawet warzywo. Dynia! Wydrążona dynia, czat. Wiecie, o co chodzi? Z wydrążoną dynią? To już będzie straszne, czat. To będzie straszne. Więc się przygotujcie. Zaciśnijcie pięści. Nie bójcie się. Był pewien Jacek, który był... No właśnie miał Jack na imię, ale to możemy mówić Jacek do niego. Który był mega skąpą osobą. Mega skąpą. Taką najbardziej skąpą na świecie. Że aż bóstwo oraz szatan o nim się dowiedział. Dzięki, Martinus. I ani szatan, ani Bóg nie chcieli go u siebie po śmierci. Została na niego zrzucona klątwa. Miał chodzić z latarnią przez cały swój żywot po śmierci, czyli już nie żył. Miał chodzić z latarnią w kształcie dyni. Wydrążona dynia z latarnią w środku, która oświetlała drogę, miała być w jego ręku przez cały jego żywot po śmierci, czyli masło maślane. Ale jedyne, co mogło go zbawić, to sąd ostateczny, który jeszcze nie nadszedł, no bo wiadomo, my jeszcze nie mieliśmy sądu ostatecznego, on też nie miał, ale to było dwa tysiące lat temu, czat. I to jest legenda. A w każdej legendzie leży ziarno prawdy, czat. W każdej legendzie leży ziarno prawdy. Możliwe, że Jacek teraz stoi przed waszym domem z latarnią w ręce i oświetla wam drogę.
Możliwe, że w tym momencie za waszymi oknami, na waszym podwórku stoi Jacek z latarnią w ręce. A wiecie, dlaczego Kościół nie popiera tego święta? Ponieważ w kościele szatana data trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada jest bardzo ważną datą. Dlatego Kościół nie popiera święta Halloween, ponieważ kojarzy je z satanizmem. Koniec, czat. Koniec ciekawostki.